Cześć wszystkim, jak się macie, z tej strony ZuraffPL, a to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w FIFA czternaście Ultimate Team. Droga do chwały. Kontynuujemy przygodę w Lidze trzeciej. E, kolejny sezon w Lidze trzeciej rozpoczęliśmy zwycięstwem, składem z Andy Carrollem na, na szpicy, na napadzie. Wybaczcie, że, mój za, że mam taki zachrypnięty głos, ale niestety się gdzieś przeziębiłem. Siadło mi na oskrzela, siadło mi na gardło, no i tak mówię jak mówię, musicie to jakoś przetrawić. Zmieniłem Vidicia na yy, tego. Hmm, na Vincenta Kompany'ego, tak się zastanawiam, jak on się nazywa. A to nie powinno być takie trudne. Vincent Kompany tutaj jest. Zobaczymy, czy będzie się lepiej spisywał od Nemanji Vidicia. Na pewno jest szybszy. A czy to coś więcej da? Zobaczymy. Wyszukujemy sobie pierwszego przeciwnika na ten mecz i mam nadzieję, że się szybko znajdzie. Mamy przeciwnika. Dobra, stroje Barcelony Serie A A A kontra Żurawinios F C, czyli jakiś Polak. Graj, graj. Oczekiwania na przeciwnika: Sergio Aguero, Suarez, Özil, Jesus Navas, Schürrle, Toure, Kościelny. O Jezu, no bardzo mocny skład. Loris, Zabaleta, Kompany, Kościelny, Felipe Luis, Toure, Navas, Schürrle, Özil, Aguero, Suarez. No, mega mocny skład z B P L. To na pewno. I główka Andy Carroll! Nie, tak jest. Andy Carroll w trzeciej minucie. Główka po wrzutce Andre Schürrle. To jest ten skład, który mordercze główki zapodaje. Tak, Andy Carroll i główka i gol. No praktycznie w większości wypadków tak to się kończy niestety. Schürrle. Ładna wrzutka. I jest gol! Lampard! Proszę bardzo, Frank Lampard takim szczurowatym strzałem po ziemi. Ładne zagranie tutaj od Schürrle. Błąd obrony, lewa noga, taka tocząca się piłeczka leciutka. I mamy gola drugiego, dwa do zera. Ale piłka by wpadła, bo rany. Rany.
Ach, i strzał Schürrle z daleka prosto w Lorisa. Znaczy nie prosto, Loris to wybranie, ale tutaj ładnie André Schürrle się chyba, Schürrle albo Lampard. Ale gdyby nie Loris, no to by się źle skończyło. Jesus Navas, Steven Gerrard, a może to był Gerrard? Za bardzo się bawił. I będzie druga kartka dla Vincenta Kompany'ego. Tak, i Kompany schodzi z boiska. Dobra, będzie zamiana. I główka, Andy Carroll, no tak. Główka Andy'ego Carrolla. Morderczy napastnik, każdemu go polecam. trzy do zera, Żurawinio sprowadzą. I bramka Aguero w siedemdziesiątej drugiej na trzy do jednego, brawo. Świetne rozegranie i świetny lob. Ach, i strzał Paulinho obroniony. Ale no, dzieje się, dzieje się tutaj. I jest bramka Andy Carroll z nogi na cztery do jednego. Ładne zagranie. Lamparda, Andy Carroll uderza tym razem nie z główki. Mamy cztery jeden w pierwszym meczu. Rzut rożny kolejny. Przeciwnik będzie grał na rzuty rożne. I tak, i bramka Yaya Toure w dziewięćdziesiątej minucie. cztery do dwóch. No to teraz koniec meczu. Wygrywamy cztery do dwóch. Carroll, Lampard, Kompany schodzi. Carroll, Carroll, hat-trick Andy'ego Carrolla, dwa gole z główki, jeden gol z nogi i Lampard. Mogłoby być pięć, gdyby ten strzał jeden Lamparda wpadł, a nie odbił się od słupka. dziewięć sześć ocena André Schürrle, Gerrard sześć zero, Kompany sześć zero, dziewięć jeden, Lampard. Serie A przegrywa cztery do dwóch. A my zaraz widzimy się w meczu numer dwa. Mamy przeciwnika na kolejny mecz. Oj, chyba będą jakieś opóźnienia. Dobra, gramy tak. Stroje Borussii i Growić.
Przeciwnik ma Borussia, a skład to Kießling, Thomas Müller, Reus, Kroos, Schweinsteiger, Ach, Hummels, Alaba, Boateng, Hadler, Lahm i Ben Bender chyba. Bender! No dobrze, mamy Kieslinga na napadzie. W trzynastce dosyć popularny był Kießling, a tu widzę rzadko używany raczej. Paulinho. I główka! Tak jest, Andy Carroll w drugiej minucie. Ładne zagranie. I ładne wykończenie Andy'ego Carrolla. No cóż, gol z główki, ale zawsze gol. I to jest skład morderczy. André Schürrle niestety nie przecelował z tym podaniem, ale jest Schürrle. Jest Schürrle, będzie zagranie do Andy'ego Carrolla, główka, gol. Andy Carroll wykończa po raz kolejny. Raz podanie od Sancheza, drugi raz, czy tam od Paulinho, drugi raz od Schürrle. I Andy Carroll morderczo i bezproblemowo wbija tą główkę do bramki po rękach Adlera, przełamując bramkarza. Drugi gol Carrolla w tym meczu do szatni na dwa do zera. Mówiłem, Andy's Head to morderczy skład. Steven Gerrard. Główka. Och, ponad bramką André Schürrle się przymierzył. Potężny strzał, ale ponad bramką. Przeciwnik się rozłączył, dwa do zera, wygrywam. osiem dziewięć ocena Andy'ego Carrolla, bohater tego meczu. No Steven Gerrard się wyjątkowo nie popisał. Reszta całkiem przyzwoicie. Drugi mecz wygrany dwa do zera. dziewięć punktów. Na razie mam trzy zwycięstwa, bez porażek. Czyżby Andy's Head miał nas poprowadzić ku glorii i chwale? To się okaże. Jeszcze jeden mecz przed nami. I mamy przeciwnika na ostatni mecz. Monte Carlo F C Bourbon. Mam nadzieję, że się podłączysz. Gramy, gramy. Hello. Grajmy, grajmy.
Zagramy białymi, znaczy strojami Monte Carlo. A składzik przeciwnika F C Bourbon. Zresztą w składzie Diego Costa, Jesus Navas, Jovetic, Rooney, Balotelli, Toni Kroos, Hummels, Vincent Kompany, Marcelo. <laughs> Śmieszny składzik. Marcelo, Hummels, Kompany, Clichy, Kroos, Balotelli, Jesus Navas. No, zobaczymy, bo to może być. I główka, tak jest, Andy Carroll w dwudziestej szóstej minucie z główki po dośrodkowaniu André Schürrle w końcu się przebiliśmy przez obronę przeciwnika i Andy Carroll wykończył to, co miał wykończyć. Schürrle. Podanie górą do Andy'ego Carrolla. Andy Carroll, no teraz strzał po ziemi, a z lewej nogi. Ładny strzał. Zmusili go obrońcy do strzelania. Ale ładnie uderzył, kąśliwie, lewą nogą silniejszą, ale Courtois na pozycji. Steven Gerrard. Dośrodkowanie i łapie to wszystko Courtois. I będzie kartka, chociaż faul był w, nie w piłkę. No zobaczymy, czy czerwona. Czerwona, tak, Vermaelen. Dobrze, że mam Kompanego. Będę musiał znowu Gerrarda z boiska usunąć. I bramka z miejsca Balotelli w sześćdziesiątej dziewiątej na jeden do jednego. Niesamowity comeback. Mamy zawsze jeszcze jeden punkt, ale trzeba walczyć do końca. Nie Kroos, nie Suarez będzie wrzucał. Luis Suarez. I główka, Andy Carroll. Tak jest. W siedemdziesiątej pierwszej minucie na dwa do jednego po dośrodkowaniu Luisa Suareza Andy Carroll wykańcza swoją morderczą główką, pokonuje wybiegającego Courtois. I proszę bardzo, jest gol. No i dwa do dwóch Balotelli w siedemdziesiątej trzeciej. Niesamowita akcja. Coś takiego.
dwa do dwóch przeciwnik nie odpuszcza. Tutaj namieszał mi w szykach. Wypuścił Balotellego. A ten z lewej nogi. Luis Suarez. Główka Andy'ego Carrolla, niestety nie ma trzeciego gola. Andy Carroll po wrzutce Suareza, no mógł to wykończyć. I koniec meczu wynikiem dwa do dwóch. Dwa razy Balotelli, dwa razy Andy Carroll. Ciężki mecz, ale jeden punkt wywalczony. Na razie bez porażek w tym sezonie. Thomas Vermaelen, czerwona kartka. No często moi środkowi obrońcy dostają czerwone kartki. osiem trzy Sanchez, najwyższa ocena w mojej drużynie. Balotelli osiem sześć. Ładnie się ten mecz kończy. Znaczy no ładnie, mogłem utrzymać prowadzenie. No ale mamy dziesięć punktów i sześć meczy przed nami. Trzy zwycięstwa, jeden remis. Dobry bilans. Dobry bilans. W tym miejscu się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam was wszystkich serdecznie i do zobaczenia i cześć. Pa, pa.